No dzień dobry, witam Was w szóstym vlogmasie. Dzisiaj są Mikołajki i słuchajcie, chyba byliśmy mega niegrzeczni, bo nie przyszedł do nas Mikołaj. Jakoś pominęliśmy to, czuję, że jest tak dużo rzeczy, tak dużo prezentów, że naprawdę już cieszę się nawet, że nie dostałam nic w bucie i nic tam nie znalazłam. Myślę, że Mikołaj dobrze to wiedział i to jest właśnie dla mnie prezent. Zero nowych rzeczy. <laughs> Dzisiaj, tak jak co roku, jedziemy do Gdańska, do dzieciaków. Dzisiaj będą również moje warsztaty pierników. Będziemy robić piękne, lukrowane ozdoby. Wczoraj też bardzo agresywnie skończył się vlogmas, natomiast chciałam później dograć wieczorem i tam też w trakcie nagrywania mówię o tym, że wrócę sobie z pracowni i nagram. Wróciliśmy o pierwszej w nocy i ja z tamtego roku zaczęłabym robić ten kalendarz do piątej, w no, do piątej rano, aż nie skończę i potem bym jeszcze zmontowała. W tamtym roku robiliśmy pierniki do czwartej w nocy, bo ja się zawzięłam, bo wiedziałam, że musimy te pierniki zrobić. Także czuję wielki progres w sobie, że jednak mimo wszystko w tym roku postawiłam na siebie, możecie być ze mnie dumni. Wstałam sobie o szóstej, mega wypoczęta, siedziałam sobie przy zapalonej choince, piłam sobie sok wyciskany z pomarańczy, piłam herbatkę zimową i było mega super. Wy nic na tym nie straciłyście, ja mega dużo zyskałam, także super. A poza tym wczoraj, gdybym była sobą sprzed roku, po zmontowaniu, po nagraniu jeszcze upiekłabym pierniczki, bo moja siostra poprosiła mnie, żeby te pierniczki już były zrobione. Ale nie będą. Najwyżej pojedziemy i tylko sobie spędzimy miło czas, jeżeli nie wyrobimy się z piernikami. Jeżeli się wyrobimy, to możemy zrobić tylko jeden. Jak yy, się wyrobimy, to zrobimy dwa. Cokolwiek. Natomiast postawiłam na siebie. Nikogo tym nie skrzywdziłam i jestem z siebie mega dumna. To jest w moim wykonaniu mega progres. Mega. Odpuściłam. We vlogmasie. To się nie zdarza. Wyjeżdżamy dosłownie za trzy minuty. Muszę pożegnać się z moją torebką Demar. Ona jest taka piękna, taka zielona, taka cudowna. Zakochałam się w niej, no, jakoś chyba latem. I pomyślałam sobie, mam już swoje torebki, a tak bardzo ją chcę. Ale moja siostra y, jakoś w trakcie y, szykowania prezentownika spytała mnie, czy polecam jakieś marki y, torebek. I mówię, tak, tak, Demar, Demar, proszę weź Demar. Udało mi się. Mam dla niej prezent. Portfelik zostawiam, ale torebkę jej zawożę, <laughs> więc e, oczywiście no prezentów nie powinno się wcześniej nosić, ale no to był prezent, to była propozycja do prezentownika, więc musiałam dla Was ją przetestować. Wiozę jej dwie torebki, bo dwie się jej spodobały. Trykot, która jest wspaniała, jest robiona ze starych płaszczy, jest czarna, A w środku jest po prostu mega szalona, więc to jest ekstra. To też jest moja propozycja z prezentownika. No więc sobie jedną z tych dwóch wybierze. A ja no nie jestem jakoś mega pokrzywdzona, bo przenoszę się do Kosatego, czyli mojej torebki z zeszłego roku w przepięknym brązie. No i ona też ma bardzo taką niesamowitą formę. Uwielbiam ją, tylko w tym roku jakoś jesienią nie mogłam znaleźć paska i nosiłam ją w, rę- w ręce i trochę mi to przeszkadzało i potem jak się przeniosłam na te, to mówię, och, z paskiem, jak cudownie. Ale pasek znalazłam, więc teraz też będę bardzo zadowolona. Portfel, krem do rąk, błyszczyk. Błyszczyk po prostu cudowny. Zobaczcie. <laughs> Też zabawne z tą ręką. To jest Ziaja, nawilżający błyszczyk, słodka mirabelka. Wspaniały. Ja naprawdę nie wiem, czy kiedykolwiek miałam lepszy błyszczyk do ust. Jest wspaniały. Piotr też uwielbia go używać. Mm, tak pięknie pachnie i tak się chce go zjeść. Jest taki słodziutki. Yy, ściereczka do okularów. Yy, kiedyś był taki film na YouTubie. Co mam w torebce? Więc właśnie Wam teraz yy, prezentuję. Gumka do włosów i to jest zabawne. Yy, pilniczek nie jest zabawny, ale musi być. Chodzę sobie teraz często do kina i za każdym razem dostaję mentosy, bo jest jakaś współpraca i one są w ogóle super, to są takie gumy, ale mam ich całą masę. No a przecież nie odmówię, <laughs> e, bo je lubię. No i w ogóle mam w kinie tak, że bardzo mnie drapie gardło, a na przykład nie biorę sobie tam picia, bo boję się, że będę chodzić do toalety, więc właśnie muszę mieć zawsze jakiegoś cukierka, bo zawsze mi coś drapie i wiecie, prawie umieram, bo chce mi się kas- kaszleć cały czas, to jest mega dziwne. Więc te mentosy ratują mi życie. Ogólnie y, dobrej jakości torebki cechują się tym, że nawet używane przez miesiąc, może dwa, wyglądają tak samo, a ta, z której korzystam od zeszłego roku, wygląda perfekcyjnie, wygląda tak samo jak po zakupie. No tutaj się trochę odgniotło, bo wiadomo, jak otwieram, to dzieją się takie rzeczy, ale och. I powiem Wam, że nawet jak teraz przełożyłam te swoje rzeczy, to przez to, że ta jest wyższa, to jest łatwiej w nią coś spakować. Ta jest yy, trochę trudniejsza, ale to nic, to nic, kochani. Wiecie, może być jeszcze taka sytuacja, że moja siostra wybierze te, więc może się z nią nie pożegnamy, ale i tak musimy się z nią pożegnać, bo ja nie potrzebuję więcej torebek, chociaż wtedy będzie trudno. Ale cieszmy się, że wracamy do Kosatego. Polecam. W ogóle nigdy się nie spodziewałam, będąc nastolatką, kupując torebki w H M-ie gdzieś tam za trzy złote i zmieniając torebki codziennie, że ja kiedyś będę miała porządne, skórzane, polskie torebki. I jeszcze nasze. I jeszcze y, Martini torebka z zachodem.
No, to jest zaskoczenie w moim życiu. Siostra influencerka, więc to nie jest koniec prezentów. Nie mam prezentu dla siebie, nie mam prezentu dla dzieci, ale mam prezenty dla mojej siostry. Takie bardziej dary losu niż prezenty. Kolejna rzecz, którą zabieram dla mojej siostry, to przepiękny kalendarz od Magdy, który dostałam, ale dostałam dwa. Tam wisi już A trzy, a tu jest A cztery. On ma więcej miejsca na zapisywanie, ja miejsca do zapisywania nie potrzebuję. Spytałam, chcę, także się cieszę. Mam nadzieję, że będą dla niej te ilustracje tak czułe jak dla mnie. Wezmę śnieg, bo ja wolę przeżycia niż prezenty, więc będziemy sobie razem y, malować po, ścia- po ścianach, y, po oknach. Mam nadzieję, że y, ich matka pozwoli. No i mar- mazak właśnie do malowania po tych y, oknach. Mnie to po prostu tak relaksuje, tak mnie to zachwyca. Kocham to. No jestem taką wyrodną ciotką, że nie dam im tego, bo mi się to bardzo podoba, ale może im zostawię, ale ogólnie, no nie wiem. <laughs> W każdym razie biorę memory z, obraz, z obrazami polskich malarzy. To też polecałam w prezentowniku, to jest edukacja dzieci. Fantastyczne po prostu memory z obrazami. No i zostawiłabym je, ale wolałabym, żeby ze mną się bawili u mnie jak będą, niż tam sami i na przykład o tym zapomną, więc wezmę, pobawię się, ale wezmę z powrotem. I mam również dwie kolorowanki też z edukacji dzieci, Wielcy malarze oraz malarze polscy. Piękne kolorowanki. Wezmę też kredki, chociaż Marysia ma dużo kredek, no to wezmę pastelowe. No także jestem przygotowana. No przecież jeszcze będziemy robić pierniczki. Nie potrzebuję chyba nic więcej. Może przyjmą mnie do domu bez wielkich prezentów. Yy, jeszcze muszę szybko sprawdzić, co do tych pierników wziąć. Chyba muszę w ogóle wziąć cały laptop, żeby tam te warsztaty puścić, no bo to nie są moje warsztaty. W tamtym roku kupiłam warsztaty robienia pierników yy, i to było super, tylko kupiłam to chyba dzień czy dwa dni przed yy, świętami, więc bardzo późno. W tym roku postanowiłam, że będę te pierniki robić po prostu od pierwszego dnia, no i tyle z tego wyszło. Ale jest piernik. Okej, jeszcze tajny przepis mojej mamy i yy, biorę, tylko właśnie, no tak wezmę, co mam zrobić? Cukier. A nie mogę mówić, bo to tajne.
Pomarańcza. Herbateczka. To dzisiaj otworzyłam. Już dzisiaj tą medytację też już czytałam sobie.
O, fajnie. I co dzisiaj miałaś? Gram?
Siebie zrozumieć, o tak.
No, no.
Najpierw zrozumieć, być dla siebie też takim delikatniejszym.
No to ładnie. Przed chwilą mówiłam, że Mikołaj o nas zapomniał, a w, po prostu pomylił adresy i przyniósł paczkę do mojej mamy. Jednak się cieszę. <laughs> Dostaliśmy słodycze i słodycze
I nie tylko.
i słodycze i żel pod prysznic pachnie przepięknie, bo już oczywiście powąchałam z Oriflame. Ty też się cieszysz, prawda?
A ja dostałem kinderki.
Trudno tak razem być nam ze sobą. Bez ciebie nie jest lżej. Trzeba nam, trzeba dbać o tę miłość.
No ogólnie hit ze mną. Miesiąc y, rozmawiałam z siostrą, że będziemy robić pierniki, dekoracje i wszystko. Przygotowałam sobie tu barwniki i wszystko na wyjazd i nie wzięłam tego. Po prostu tego nie wzięłam. Wzięłam mąkę, cukier, wszystko, co i tak mogłabym mieć w domu, a nie wzięłam najważniejszych rzeczy. Nie wzięłam barwników i mm, nie wzięłam również szablonów do wycinania kształtów, więc hit! Ale poradziliśmy sobie, zrobiliśmy przepyszne pierniki, pierniki z przepisu mojej mamy, który jest najlepszy na świecie. No i wycie-, wycięliśmy po prostu foremkami mojej siostry, lukrem nie ozdobiliśmy, to jeszcze przed nami, ale po prostu no jestem w szoku. W szoku, co się zadziało. <laughs> Ale dzisiaj dzień był bardzo rodzinny, było fantastycznie, spędziliśmy miło czas z moją siostrą, z moją mamą, z moją babcią, z moją siostrzenicą, potem z moim bratankiem oraz szwagrem. Nie lubię bardzo określeń szwagier, siostrzenica, bratanica, jakieś tam inne takie. Akceptuję tylko mama, babcia, mąż, <laughs> siostra, brat. No ale było przemiło. No i oczywiście w takich momentach vlogmasy wychodzą średnie, ale mam nadzieję, że poczuliście tę magię rodziny, bliskości, cudowności. Ja tymczasem ściskam was serdecznie, pozdrawiam, do zobaczenia już bardzo niedługo, bo już jutro. Także do jutra, pa!